Witajcie, dzisiaj fiołkowy dres. Ekstra. Tak się prezentuje. I oczywiście zaskoczę Was perfumy. Dokładnie dezodorant perfumowany. Puma Jamaica. A zapach powiem Wam jaki. Taki super Pumy. Zapach, kochani, bardzo mocny spirytus, czuć, ale bardzo trwałe pe- perfumy. Super, jak, jak na wczasach. Jak Jamajka do głowy uderzy, to same palmy można widzieć. <laughs> Tak mówię, ten zapach jest naprawdę na lato. Poczuć zapach bryzy i, i, i morskiego oceanu, ale i też oczywiście można widzieć palmy. Taka jest właśnie Puma Jamaica żółta. Oczywiście moja ulubiona to była różowa, której już nie ma, bo prawdopodobnie wycofali. Ale też, był, też była śliczna, aż pieprz było czuć. Taki ostry, że po prostu dostałam uczulenia, zaczęłam kichać. Ale od tego to na pewno nie będziecie kichać, jedynie tylko się rozkoszować tym pięknym zapachem. Pięknym, jak Hawaje. Przepięknie. Puma Jamaica i dres. Piękny, fiołkowy. Oczywiście swojej transmisji, ale już nie live, to nagrałam również na kamerę moje dresy i te, które mogę Wam zaprezentować. Oglądajcie, bo na YouTube wrzucę niedługo ten filmik. Będę Wam prezentować różne dresy, które są teraz w modzie. Każda kobieta chce pięknie wyglądać. Cudnie. Właśnie jest taka moda teraz.
Na taką porę roku jak jesień czy zima. One są welurowe, ocieplane, ale i też na wiosnę się nadają. To są takie sportowe dresy. Można w nich nawet uprawiać sport, śmiało biegać. Są bardzo wygodne, delikatne i super. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie.
Come on over, let's pick up where we left off. You and I had lots of love just to top it off. We got mine and days never
Do zobaczenia, kochani. Już się nie możecie doczekać, już to czuję. Następne filmiki czadowe, ekstra. I piszcie do mnie na Messengera, na priv, jak, się po, jak Wam się podobają takie piękne dresy. Moje pazurki oczywiście ostre. <laughs> Przepiękne. Love, love, love.